Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku serii The Sims cztery Wiejskie Życie Emilii Gałązki. Emilia się z rana zerwała, nie podoba jej się deszcz, słuchajcie, stwierdziła, że a, idziemy zmienić pogodę, jeszcze tego nie robiliśmy, więc trzeba zobaczyć, jak to wygląda. Więc Emilia idzie zmienić nam deszcz. I słuchajcie, Florka tutaj przeszła zmiany, jej pokój również wygląda inaczej. No, Florka chce być takim małym łobuziakiem. Zresztą patrząc po jej pokoju, gdzie tutaj mamy pełno bałaganu, można wręcz powiedzieć, to no, na to się zanosi. No, w każdym razie ja zapraszam Was na G dwa, link macie w opisie filmu. E, natomiast e, dzisiaj jest piątek, więc dziewczynki idą jeszcze do szkoły. Z tego co patrzyłam, chłopcy we wtorek mają urodziny, więc już bardzo, bardzo blisko. E, natomiast Mikołaj weźmie sobie dzień urlopu, a Emilia dzisiaj chce zająć się ogrodem. Pokaż, czy to działa w ogóle. Bo ja też z tego nigdy nie korzystałam, a że stało w ogrodzie, stało, no to chcę zobaczyć, jak to działa. Co tu biega? Sasza, przybłęda. Wygląda jak lis, a nie wiem, co to właściwie jest. Nie, to jest kotek, dobra. To jest kicia. Dobra, zadziałało? Bo ja nie mam pojęcia, czy to zadziałało, czy nie. W każdym razie, Emilia, to jak skończysz się tym bawić i przeżyjesz to, to chciałabym, żebyś ty zrobiła nam jakieś śniadanko tutaj. Dzisiaj wolnego, z tego co wiem, brać chyba nie musisz. Praca zdalna, wolne dni. Piątek dzisiaj wolne. Dobrze, mamy bezchmurną pogodę, bardzo fajnie. Tak więc teraz podaj śniadanko. Ja bym zjadła jajka na toście. Dobra, idź to zrób. A później natomiast tak, bo my tutaj mamy nowe nasiona. Ja wzięłam tutaj, o, jeszcze to jest do otworzenia. I to chcę posadzić, słuchajcie, tak, żeby Emilia miała rośliny, które... O, pan się zajmujesz tym? No dobrze. E, rośliny, które rosną cały rok, żeby nie trzeba było, słuchajcie, non-stop tego e, pilnować. To jest jakiś... A, banan. Co tu banan robi? Ja to mogę usunąć? Wykop z korzeniami. Tak, to weź to powykopuj, bo ja chcę, tak jak mówię, żeby to cały czas działało. To nie działa cały czas, to na wiosnę. O, ale to działa cały czas, to właśnie to będziemy sadzić. O, tutaj możemy już stawić tak jedno koło drugiego i wszystko to, co mamy do posadzenia, to sobie posadzimy. Czy ktoś jeszcze wstał? Nikt nie wstał z tego, co widzę, a niech sobie śpią na spokojnie. Weekend w końcu się zaczyna, prawda? Z takich jeszcze newsów, że tak powiem, słuchajcie, Magda się wyprowadziła od Amelii, stwierdziła, że jest już na tyle dorosła, że ona się wyprowadza i zaczyna życie na własny rachunek. Wprowadziła się całkiem niedaleko, więc być może dzisiaj z Emilią się tam udamy. Natomiast do Amelii wrócił Robert, a chłopcy zostali sami w tym nowym domu. I będą na razie sami tam mieszkać, bo Robert doszedł do wniosku, że chłopaki są już na tyle duże, że sobie sami poradzą. Dobra, tutaj jeszcze kocimiętkę posadzimy.
Tak teraz patrzę, że i tak to trzeba będzie rozsadzić, że tak powiem. No ale dobra, niech tutaj Emilia sobie to ponasadza, to co może. Chyba Mikołaj wstał. Zaraz zobaczymy. Mikołaj musi dzisiaj wolne wziąć. E, napiszemy dzisiaj jakąś e, kolejną książkę Mikołajem. Dobra, pokaż, Mikołaj, wstałeś, wstałeś. Akurat też poszedłeś o jakieś śniadanko, super. E, weź sobie zjedz. Aha, Emilia tutaj je. Świetnie. E, I tak, pokaż. Pokaż, ty masz jeszcze dziewięć dni wolnego za dwie godziny do roboty, więc dzwonimy w takim razie wziąć sobie... Nie, urlop bierzemy. Nawet spróbujemy symulować chorobę. Zawsze to o jeszcze jeden dzień dłużej, prawda?
Shuka Blopso.
E, ty wiesz, że ty idziesz do ogródka? Tak, ty wiesz, super. Ale ja tutaj Mikołaja pilnuję. O, widzę, że jeszcze Florka wstała. Florka, ty do szkoły? Aha, czyli ty masz wolne, wracaj do zdrowia, super. To sobie schowamy. Pepe pokonał wiewiórkę, e, ty też idziesz do szkoły? Idziesz. Dobrze, chłopcy jeszcze śpią, niech śpią. Dobra, Emilia, chodź, bo my tutaj ogród ogarniamy dzisiaj tobą. E, potem jak to już wykopiesz, weź tutaj zasiej. Ty dzisiaj taka brudna wyjdziesz z tego ogrodu, ale trudno. Dobra, co my tu jeszcze mamy? O, szałwia też rośnie, jak popadnie. Może tutaj tą szałwię ja sobie posadzę. A możesz w tę mańkę? A, zaraz muszę to obrócić. Czemu ta szałwia nie chce rosnąć jak, jak należy? Dobra. W każdym razie te również bym obróciła tak i tą... Weź ją złap. O, proszę. Dobra, szałwia rośnie. Co tu jeszcze? Wiosna, zima nie chcemy. Lato, wiosna, jesień, jesień, lato, jesień. Mówię, nie chcę sezonowców. Jesień, lato. O, to rośnie kiedy popadnie. To sobie jedno posadzimy tutaj, jest fajne miejsce. Cytryna też rośnie kiedy popadnie. To proszę bardzo mi tutaj ponasadzać. Dobrze, że Rachit nam pomaga tutaj. Teraz tak, to jesień. Nie chcemy. Zima. Cebula, jesień. Jesień. Lato. Zima. No i tyle. Dobra, to sadź to, co masz. Najwyżej to sobie jeszcze jakoś porozstawiamy. Na razie i sobie wszystko zasiej. Ty, panie, jak już jesteś wolny, tak, tak, już od razu atrakcji szukaj. Nie, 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 nie ma. Nie ma atrakcji. Czekajcie, bo tutaj Florka chce zdobywać przyjaciół, ty będziesz się dzisiaj uczyła pilnie. Florka ma tutaj, patrzcie, piąty poziom społeczny, zdobyć najlepszego przyjaciela. I ja sobie wymyśliłam, że pierwsza osoba, którą pozna w szkole, to będzie jej najlepszy przyjaciel. Coś takiego. Dobra, Mikołaj, chodź, będziesz pisał nową książkę, bo ty ostatnio chyba już napisałeś. A nie, wróć do pisania. Co piszemy? Jaka gleba pod hodowlę? Źle napisałam. Hodowlę marchewki. Dobra, idź tam pisz. O, pani ogrodnik do nas przyszła, niech tutaj nam coś pomaga. Co to leży?
Schowaj do wyposażenia. Co to na miłość boską jest? Dajcie to wyposażenie. I nie mam pojęcia, co to jest. No nic, dobra. E, weź tutaj jeszcze, e, ty jak skończysz, co mi tu chodzi? Kura mi chodzi, dobra. E, dobrze, ty pokonuj tą wiewiórkę. Emilia, ty masz jeszcze dużo tego sadzenia, ty masz jeszcze dużo sadzenia. Dobra, to sobie na spokojnie sadź. E, Mikołaj idzie pisać książkę jak... Ej! Ty! Ja ci tu dam! Gamoniu jeden. Jazda do gabinetu i pisać. To, że ty bierzesz wolne, nie znaczy, że ty będziesz sobie się obijał. Wróć do pisania, proszę bardzo. Hodowla marchewki raz. Nie mów tylko, że nie możesz tutaj podejść czy coś. Gdzie jesteś? A, w gościnnym będziesz dzisiaj pisał? No może i tak. E, urodziny przyjaciela. Zdaje się, że wszyscy mówią tylko o przyjęciu rodziny, na które Flora nie została zaproszona. Wydawało się jej, że gospodarz przyjęcia jest jej przyjacielem, więc to wszystko nie ma sensu. Czy Flora e, powinna zapytać swojego przyjaciela, czy odpuścić sobie? A niech zapyta, lepiej mieć jasność, prawda? I co wyszło? Ups, Flora przekonuje się, że tego przyjęcia wcale nie organizował jej przyjaciel. To był tylko program w telewizji. Flora czuje się dość głupio, ale bardzo się cieszy, że o to zapytała. Super. Tak powinno być. Dobra, Flora, pokaż, czy ty kogoś poznałaś już tutaj? Jest jakiś Gustaw, Christopher? A nie, to są chyba osoby poznane ostatnio w parku. No dobra, e, wiecie co, niech Mikołaj sobie na spokojnie pisze, Emilia niech ogarnia ogród, a my pójdziemy do Magdy, jak Emilia już właśnie skończy tutaj e, ogrodowanie. No słuchajcie, Florka poznała właśnie Antoniego, Antoni Hario. Zaraz zobaczymy, jak on wygląda. W każdym razie on zostanie jej przyjacielem. Matko, piątek i poczta. Mam nadzieję, że... Nie, piątek to nie są rachunki, bo jednak e, rachunków my nie chcemy. Co tu przyszło? Pokaż rachunki. E, sąsiedzkie, a co? Weź pocztę, dobra. Emilia jak skończy sadzić, to pocztę weźmie. W ogóle patrzcie, jako Emilia tutaj ma pomoc. I ogrodnik nam e, pomaga i tutaj przed chwilą Rahit nam pomagał. O, Rahit tam podlewa. Super, to szybciej pójdzie. Jest co prawda dopiero dwunasta. O, jeszcze Flora Macieja jakiegoś poznała. Widzicie, mówiłam, że ja chcę z niej robić łobuzicę i to tylko chłopaków poznaje. Patrzcie, Maciej, Antoni. Dobrze, w każdym razie my na początek weźmiemy się, będziemy zaprzyjaźnić z Antonim, a później to już się zobaczy. Dobra, wiecie co? Zaraz tutaj nam wrócą dziewczynki ze szkoły, więc Emilia niech sobie daruje to sadzenie, skoro w sumie nasz pan ogrodnik nam chce tutaj pomóc. O, i deszcz jeszcze podlał. Ja jeszcze jak troszkę odbijemy się kasowo. Otwórz parasol, tak. To zrobimy sobie tutaj zraszacze, więc już w ogóle nie będzie problemu z podlewaniem. Mikołaj zajmie się ich ulepszeniem na niezniszczalność i myślę, że będzie całkiem spoko. Mikołaj, czemu ty, a czego ty śmierdzisz? A napisałeś ty już książkę?
Tak, książka została napisana, super. To chodź, możesz sobie wziąć prysznic, na pewno ci będzie z tego tytułu lepiej. Chodź, wydasz od razu tą książkę. Tutaj Emilia teraz idzie, tu wypłacane codziennie. Proszę, hodowla marchewki. A rzodkiewki też jeszcze nie wydałeś? Panie, co to ma być? Proszę bardzo. I Emilia, słuchajcie, odwiedzi e, zaraz Magdę. Magda gdzieś niedaleko e, mieszka, to wam zaraz pokażę. E, Jaśmina Helenę, proszę bardzo. E, a Flora Macieja wybrała, patrzcie, nie Antoniego. Jednak. E, Florka, chodź no tu. Weźcie wy się tu dzieci rozłączcie. Wy to jesteście mocno stegowane. E, dobra, ja poczekam tylko, aż Mikołaj tutaj wyda te książki. Nie chcę, żeby to przypadło. Emilia niech sobie postoi, poogląda świat. Co ty tutaj dostałaś? A, dostałaś zabawki dla Florki e, z okazji urodzin. Dobrze. Tutaj co jeszcze Dalia, co kwitnie jesienią. Dobra, Dalii to my nie chcemy. E, gdzie jest Maciej? Bo ja tu chcę się z nim zaprzyjaźnić. Tam idzie Mikołaj. Tutaj ktoś idzie. To jest chyba ta. E, kim ty jesteś? Ty przyszłaś do Jaśminki, prawda? Tak mi się wydaje. Gdzie jest ten o? E, nie. Maciej? Maciej, ja chyba będę musiała twój wygląd w jakimś stopniu zadbać, bo coś mi się tutaj chyba nie zgadza. A może ty miałaś być Maciejka? Nie wiem, zobaczymy. W każdym razie tak, baw się w udawanie i spędźcie sobie jakoś tutaj razem czas. Weź, entuzjazmuj się słodyczami. Nie, do domu nie wysyłaj, przyda się jeszcze Maciejka nam. No zobaczymy, ja będę, wejdę sobie po prostu w tą postać i zobaczę, co, co tutaj, kim ona tak naprawdę jest i jak ja mam ją tu bardziej ukształtować. Nie wiem. Zobaczymy. I weź, popatrz, humory to zawsze dobrze działa. Czy ty dotarłeś już do skrzynki? Tak. E, Emilia gdzieś na razie poleciała. A ty wydałeś obie książki? No właśnie. Chyba ostatnio też miałeś wydać dwie, a wydałeś tylko jedną. Dobra, wydawaj, żeby hajsy się zgadzały. A my teraz z Emilią idziemy, słuchajcie, do Magdy. Zobaczycie, gdzie Magda mieszka. Magda poszła też tak w styl troszkę Emilii, czyli żeby e, mieszkać tak na wsi, dom już praktycznie na całe życie. No i zobaczymy, jak to będzie, czy też Magda nie będzie się przeprowadzać, no bo domek ma dość spory, ale kto tam wie, jakie się życie potoczy. A i proszę bardzo, Magda mieszka tutaj, więc tutaj się też udamy. No i tak jak mówiłam, Robert wrócił do Amelii, a chłopaki też nadal mieszkają sami.
Woohoo!
I jesteśmy, jak się Magda cieszy, że ciocia ją odwiedziła. Przyjazne, weź tutaj obejmij na dzień dobry. Chociaż one zawsze i tak miały Bardzo dobrą relację. Dobra, tak wygląda oto Magdowy domek. Tutaj jest też jakaś drobna szklarnia, co by nie było. No, e, też jest tak stricto wiejski i nie jest przesadnie, e, że tak powiem, wystrojono bogaty, prawda? Tak jak zawsze miała u siebie Amelia, nie? Więc e, tutaj Magda poszła dość w prostotę. Dobra, chodź tutaj, e, właśnie zapukajmy do drzwi, chcę w środku jeszcze domek pokazać. Domek znalazłam pierwszy lepszy z galerii, to od razu e, powiem. I tak, proszę, tutaj wchodzimy, mamy salon, jadalnię, kuchnię. E, tutaj jest jakiś taki bardziej gabinet, e, taka pracownia. No zobaczymy, w co Magda tutaj pójdzie. Tutaj proszę jest kuchnia. Tutaj jest drugie właśnie wyjście. Tutaj mamy jeszcze łazienkę i na górze, patrzcie, tu jest jedna sypialnia i druga sypialnia. Więc tak w przyszłości Magda jakby, nie wiem, chciała mieszkać z koleżanką, czy chciała mieć kiedyś męża, dziecko, to będzie miała miejsce i pokój od razu dla nich. E, dobrze, teraz tak, e, co, czy my coś potrzebujemy? No tak z toalety ewentualnie skorzystać. A czy możemy jakoś razem tutaj z Magdą posiedzieć, spędzić czas, porozmawiać? A, tak widzę, że Magda nie ma telewizji nawet. E, dobra, weź, to chodź tak, daj tutaj Magdę. Weźmy tutaj, o, dodaj do grupy. E, I chodź, dobra, zobaczmy, co Magda chce zrobić. E, o, może jakieś tutaj jedzonko. O, usiądźmy tutaj razem i porozmawiamy sobie przy okazji. W sumie Magda mogłaby tu jeszcze jakieś zwierzaki mieć. O, proszę, już zatęskniłam za ogrodem, idę popodlewam. Tutaj są jakieś e, grządki, a tutaj pokażcie, no tutaj jest taka właśnie mała szklarnia. Fajnie to wygląda, bardzo ładnie. A, to ty tutaj idziesz podlewać, tak? A co to w ogóle jest? Pokaż. Kwiat przebiśniegu. Krzew różany. Krzaczek stokrotek. Dobra, wiecie, że Emilia nie potrafi bez... A tu patrzcie, mogłaby Magda mieć jakiegoś zwierzaka. Um, nie potrafi bez ogrodu, prawda? E, przyjazne, weź tutaj jeszcze... Jest coś takiego jak pochwal dom. Jest, pochwal dom, że jest świetny i super to wszystko wygląda. E, czy tutaj mogłabyś sobie, nie wiem, o jest, gotuj z. Ja bym chciała z Magdą pogotować, żeby też razem jakoś fajnie spędzić czas, prawda? Zobaczymy, czy się uda, czy Magda będzie zachwycona gotowaniem. E, no, my weźmy od umiejętności coś ciekawego. No dziesiąty, tak może...
O, pstrąga sobie zróbmy, dlaczego by nie? Zobaczymy, czy Magda zechce właśnie gotować, czy ona się odnajduje w kuchni. Przecież Amelia to dwie lewe ręce nigdy nie gotowała, więc no nie wiem. E, jejku, jakieś duchy mi tu umierają, a ja z tymi duchami nie mam nic wspólnego. E, chyba gotowanie wam nie pykło wspólne. <laughs> Weź w takim razie spędź, spędźcie sobie razem czas. Ożywiona rozmowa, proszę bardzo. W ogóle znowu była aktualizacja i znowu widzę, że F P S mi szaleją.
Shilo Panive Bima. Lissarak. Binfahep.
Ale to nic. E, dobra, może Emilia niech tu zostanie, a ja chcę się przenieść, słuchajcie, do domu i zobaczyć, jak Florka sobie radzi z Maciejką.
Oh, Uh-huh.
Ale patrzcie, Florka się tutaj bawi. O, Jaśminka tam, jak zwykle, ona to by się tylko coś uczyła, coś robi, a szachy, no tak. A ty tutaj chyba chciałaś, pokaż, rozegraj trzy partie szachów. To weź sobie zagraj z ojcem, proszę bardzo. Natomiast Flora, ty jak jesteś tutaj, to bym chciała, żebyś... Dobra, to teraz trzeba jeszcze znaleźć Macieję, gdzie jest. Skup widok kamery. Ona jest tu, proszę bardzo, chodź. Weź działania, dodaj do grupy. I ja bym chciała właśnie, żebyście, o, bawcie się w piratów razem. Skoro ty chcesz się bawić tu na dworze, to proszę bardzo. E, przy okazji może jakieś społeczne ci tutaj wbiją z Maciejką i będzie fajnie. Dobra, czy tutaj do ciebie idzie już Mikołaj? Gdzie jest Mikołaj? Idzie, super. Dobrze, chłopcy, bo tutaj jeden, <laughs> jeden z chłopców potrzebuje jeszcze wbić sobie coś. Z tego co pamiętam, chyba ty będziesz potrzebował wbić sobie myślenie. Tak, e, niedługo są twoje urodziny, więc chcę, żeby chłopcy wszystko tutaj mieli spełnione, prawda? Chodź tutaj, o proszę, badaj kształty. Emilia niech tam robi, co sobie robi, a my tutaj jeszcze troszkę popilnujemy sobie Florki. E, idzie ta, ta twoja koleżanka, niech te duchy poumierają szybciej, co?
Yumba.
Tutaj motoryczne nam wbijają się, my potrzebujemy społecznych, żeby sobie powbijać. Jejku, ona tu idzie, weź może tu... Mm, podejdź tu razem, będzie szybciej. Weź tutaj to, odklikaj sobie wszystko. O, jest, dobra. Pokaż no się ty tu, dziecko drogie. Właśnie ona wygląda jak dziewczynka, a niby, że jest chłopcem. Przecież po śmierci. A kto, ktoś tu umarł? No właśnie teraz nie wiem, bo tu jest on, dziecko, czekajcie. A jak na nią najadę... No dziecko, nie ma powiedziane, czy to jest chłopiec, czy dziewczynka. No bo nie wiem teraz, nie? E, weź tu o szkole porozmawiaj. No spędź z nią po prostu tutaj czas. E, zostaw te graty.
Gdzie ona tam poszła? O, podejdźcie tu razem i może teraz porozmawiacie. W ogóle patrzcie, tutaj jest jakiś prezent od któregoś z zwierzaków. Weź to potem otwórz, zobaczymy, co tam wpadło. Dobra, o, empatia nam wzrasta, bardzo dobrze. Piłeczka jakaś, okej. E, przyjazne. A weź zobacz, czy wy możecie popatrzeć humory. To zawsze fajnie działa. O, spróbuj pocieszyć jeszcze. Nie, nie wysyłaj jej do domu. Dobra.
Arno
Weź tu więcej opcji. I tu było jeszcze wygłoś mowę zachęcającą.
Cleavy. Bolso. Z.
I weź, o, zaproś do patrzenia w gwiazdy. E, to powinno wam relację podbić i będzie super. Dobra, Mikołaj i... Aha, Mikołaj jest tu. A ty rozegrałaś tą partię szachów, jak cię prosiłam? Tak. To chodź się rozegra... Aha, ty chodź... Czy ty to robisz w krzaku? Nie, ty się bawisz. Ty się bawisz, dobrze. E, chodź, tutaj e, zaraz po drugiej stronie. Zaraz muszę obrócić, bo się pogubiłam. Tutaj e, toaleta, weź na razie skorzystaj i chodź jeszcze raz zagrać sobie z Mikołajem i ci się to spełni. Graj z Mikołaj, proszę bardzo. Helena jeszcze gdzieś tam łazi. Ale ty to zawsze bardziej mądralińska niż bardziej towarzyska, prawda? Dobra, zobaczymy. O, już wpadły sobie. E, kreatywne ci wbiło. Ty potrzebujesz społecznych. Ty jesteś tak aspołeczne dziecko, że nie wiem. No, e, w sumie jak ja. E, dobrze, potem może buduj rzeczy bez piasku. Nie, ale poznaj. Dowiedzmy się coś więcej. E, a może nam tutaj coś wyskoczyło, słuchajcie, z nią? E, flora, kreatywność tu nie. E, motoryczne, umysłowe, nie, nie ma. E, bo właśnie no nie, nie jestem pewna płci tego dziecka. Ma męskie imię, a wygląda jak dziewczynka. Nie wiem, zobaczymy. E, zapytaj jeszcze, jak minął dzień. I może rozmawiaj o pogodzie. Dobrze. E, czy ty nie powinnaś już wrócić, Emilio, do domu? Nie mam pojęcia. Dobrze, chłopcy, czy, a, czy drugi? No ani jeden, ani drugi no się nie słucha. Co za podłe dzieci. Ty już masz wszystko. Ty miałeś myśleć. No nie myślisz za grosz. Cze- który to nie myśli tak? Florian. Czekajcie. Hiacynt ten mądrzejszy. Dobrze, pamiętam już, co pisałam, czyli Fro- Florian będzie tym łobuziakiem, ale to nie zmienia faktu, że na razie chcę mu to tutaj wszystko zatrybić. Emilia, weź ty może już wróć. Przenieś się tu gdzieś. Dzień dobry. Wróciłaś, bardzo dobrze, cieszę się. Pokaż, jak ty się masz. Ty masz się całkiem nieźle. To może w związku z tym, chociaż jest już dwudziesta druga, dajmy sobie spokój. Chciałam, żeby wiecie co, florystyki się jeszcze uczyła, ale Dajmy jej spokój, chodź sobie tutaj usiądź. Zrób coś, co nie robiłaś dawno, czyli dziergaj. O, weź znów projekt, o proszę bardzo, idź sobie podziergaj. Ty jak tutaj się nagrasz spać. E, Jaśminka również tutaj zaraz pójdzie do siebie spać. Jak rozegra partię? Aha, bo ty z toalety nie korzystałaś, dziecko drogie. Dobra, to chodź, tutaj sobie skorzystasz, weźmiesz też prysznic. Widzę, że Helena się bawi tutaj w tym. Niech się bawi. Proszę bardzo, śpij. E, chłopcy, jak wy się tu macie? Wy to w ogóle cudowne dzieci się nagle zrobiłyście, jak ja tylko ja wyszłam z domu. E, no to ty sobie pójdziesz spać, ty jak już się nauczysz też iść spać, bo to jest już późno. E, chodź tu jeszcze Flora, bo ja tutaj ciebie z Maciejką e, usiłuję jakoś wam relację nawijać, chcę, żebyście właśnie miały tego najlepszego przyjaciela. Weź tu jeszcze społeczne, rozmawiaj z innymi simami, zabawkami. No to... A dobra, to się ogarnie. E, dzisiaj dziewczyny nie odrabiały pracy domowej, myślę, że zrobią to jutro. E, no weź tutaj z koleżanką jeszcze. Zabawne może, pobrykaj trochę. E, zabawne. Z dorosłych się ponabijaj. Bo dzisiaj odcinek zrobię taki krótszy, bo tutaj weekend chcę zrobić taki, powiedzmy, troszkę poza miastem. To znaczy nie tyle poza miastem, co poza domem. O, jest, społeczne nam się wbiły, fajnie. E, chcę, żeby właśnie Emilia z Mikołajem gdzieś pojechali do miasta z dziewczynami, do jakiegoś, nie wiem, maka, czy do jakiegoś kina. No jakoś tak fajnie sobie spędzili czas. No a też patrzę na to, że mówię, coś znowu się z grą porobiło, że F P S-y szaleją, a... A nie chcę was, was też tym męczyć. Patrzcie, jak sobie ona fajnie siedzi i dłubie. Dawno już tego nie robiłaś. Tutaj co skarć swoje dziecko. Moglibyśmy to zrobić. Moglibyśmy to zrobić, tylko ja nie mam e, serca Emi- Emilio tego robić. Dobra, ty już tutaj, ale zaraz. Ty jak się położyłaś, odrób lekcję dwa razy w stanie skupienia. Dobra, to o, będziemy musieli o to zadbać w takim razie w kolejnym odcinku. Ale Flora, chodź, bo ja z tobą tu bym chciała jeszcze umiejętności społeczne. E, Flora, twój pokój sytuuje się tu. E, chodź jeszcze na chwilę. Czy tutaj jest coś społecznego? Jest. Rozmawiaj na czacie. Myślę, że jak godzinkę sobie jeszcze porozmawiasz, to nic ci się nie stanie. E, chciałam jeszcze tutaj Jaśminka, sklep z nagrodami. Czy my moglibyśmy tobie coś kupić, jakąś fajną cechę, która by ci się e, przydała? E, stać nas na szybko czytelniczka. O, mentorka. Ona na mentorkę. No ona tak... A, jeszcze nawet kupić nie można.
Nie, patrzę, gawędziarka, nie. Ja bym chciała, żeby ona coś miała związanego z nauką, bo no, Jaśminka, no nie ukrywajmy, jest takim trochę kujonem. Dobra, ty idź tu, chłopcy, ty, ty... O, wbij ostatni ten punkt, będziesz prawie mądrym dzieckiem, no bo jednak to twój brat ten mądrzejszy, trochę więcej lepszych genów się dostało, prawda? <laughs> więc, więc ty to sobie wbij i idź spać i w weekend będziecie mogli balować. Nie to, że przychodzi właśnie Magda zająć się chłopcami, a my z dziewczynkami właśnie tak sobie pomyślałam, że można byłoby skoczyć na miasto. O, pięknie, masz już to wbite, śmigaj spać. Zobaczmy jeszcze na chwilę kalendarz. O, y, macie. Właśnie, y, a to dzisiaj było święto miłości? Jakoś tak ten. No nic, tutaj właśnie na jakiś targ bym chciała pójść, no się poszlajać poza domem, tak to po prostu kulturalnie sobie nazwijmy. Ty tu się zbierasz, ty, wiesz co, ty już też może idź spać. Właśnie, ja jeszcze poza nagraniem, słuchajcie, tutaj mamy to posadzone. Ja tutaj te rządeczki sobie wyrównam i spróbuję poustawiać zraszacze. No, obawiam się, czy stać nas, no trochę tutaj hajsu wpadło. Jeszcze, żeby ten Mikołaj szybciej te książki pisał. Może jak pójdziemy na jakiś e, targ ze zwierzakami, to jakąś tam e, wenę szybciej złapię. Dobra, ty tutaj sobie chwilę porozmawiaj, pokaż ile ty tutaj masz. E, trzeci poziom, ty masz wbić piąty. Dobra, ogarniemy to jakoś w miarę szybko, mam nadzieję. E, ty już idziesz spać, ty jeszcze bierzesz prysznic. Dobrze, ale myślę, że my możemy kończyć ten odcinek. Tutaj dziewczynki sobie same, e, mam nadzieję, poradzą. Tak, jeszcze radio sobie włączę. E, tutaj jest ogólnie rzecz biorąc półka. Czekajcie, ja wam zaraz to pokażę. O, tutaj jest właśnie półka, widzę, że Florka sobie włączyła radio. No takiej prezentuje się pokój Florka, no mówię, jest łobuziarą i ona jeszcze nie wie, jaki chce mieć styl, jak chce wyglądać, więc dlatego ona się prezentuje tak, jak się prezentuje, nie? To tak jakby ktoś się zastanawiał, czy, że Florka może wydawać się nijaka. Ona szuka, jak siebie wyrazić, tak to ja określę. Dobra, Florka, też idź już spać, zostaw to radio, mam nadzieję, że ty je wyłączysz sama. Albo ja pomogę je wyłączyć, żebyś na pewno zasnęła. Dobrze, kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka i widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się, no i cześć.